Piękny czas. zero trzydzieści jeden. No, nam się kojarzy z tym, mi przynajmniej, z paroma rzeczami. Na przykład w Biblii jest Księga Izajasza, Księga Gróźb. No, nazywają ją wręcz małą apokalipsą i tam jest w pierwszym, w pierwszym, pierwszym rozdziale pod ostatnim numerem, czyli pod, pod punktem trzydzieści jeden, czyli jeden trzydzieści jeden, to łatwo zauważyć trzynaście i trzydzieści jeden, których suma daje czterdzieści cztery. No takie magiczne czary mary. Ale ciekawa jest wypowiedź, wymowa tego, tego akapitu, powiedzmy. I stanie się mocarz pod pałką, a dzieło jego iskrą. Zapłoną razem oboje, a nikt nie ugasi. Wow! trzydziestego pierwszego stycznia dziewięćdziesiąt trzy urodziła się moja czwarta córka. Wodniczka więc. E, dokładnie w roku białego psa, według Wed słowiańskich, który się powtarza co sto czterdzieści cztery lata. To też takie czary mary, nie? No i <clears throat> trzydzieści jeden to, to mamy też tu. Jest to słynny znak, jaki powstał w Wylatowie dziesiątego lipca dwa tysiące czwartego roku, o którym już wam mówiłem wielokrotnie, że wchodząc pierwszy raz w internet na, na, tu na wiejskiej świetlicy, w trzech miejscach w internecie, na jakieś portale o U F O tam znalazłem, kazałem wam jechać, no to był taki apel, jedźcie do Wylatowa dziesiątego lipca. No wybrałem taką datę, no ja wiem, no z, ni z gruszki, ni z pietruszki, nie? No zamierzałem tam jechać dziesiątego lipca, ale w sumie nie pojechałem, pojechałem siedemnastego lipca, co też jest bardzo wymowną datą, gdyż siedemnastego lipca jest wiele, wiele magicznych wydarzeń, ale to może później. No i powstał taki, no podobno była druga czterdzieści cztery, <clears throat> do tego lipca dziesiątego nic się nie działo. Przyszła noc, <clears throat> podobno godzina druga czterdzieści cztery, gdzieś tam kiedyś trafiłem na taki ślad. Błysnęło, trach trzydzieści kółeczek i pałeczka, czyli jakby trzydzieści i jeden.
To tak wygląda jak siedzący wódz, prawda? No nam się to kojarzy siedzący byk z jakichś tam indyjskich opowieści, legend. Sławny wódz jakiś. No dziwne jest to, że jakby ma głowę, a nad nią trzy kółeczka, nie? No czwarte można powiedzieć tak, tak yy, przed oczami jakby. Czy to jest coś, czy to nie jest kółeczko? To jakiś taki dziwny ślad tutaj. W każdym bądź razie yy, koledze z pracy, jak pokazałem, co sądzi o tym, to ten bez chwili wahania zakrzyknął: to wódz! A ja zapytałem, dlaczego? No bo mu fujara stoi. <laughs> Ta pałeczka to niby fujara. No można to tak widzieć. Dwa jąderka, nie? I pałeczka, trzydzieści kółeczek. Tak jakby siedział, nie? I, i czekał na coś. No właśnie. Dlaczego ja o tym? <clears throat> No, bo kochani, Wylatowo to jakby moja miłość, nie? Już wam tam nawijam o tym i nawijam, czyli takie miejsce jakby polska Mekka ufologów, ale to nie tylko polskich, bo to była na przykład, i to jeszcze siedemnastego lipca właśnie, jak mówiłem, szczególna data, nie pamiętam, który to był rok, dwa tysiące trzeci chyba, jak ona tam była, Nancy Talbot z, z Ameryki, z Uniwersytetu M I T, czyli Massachusetts Institute Technology, jedna z, z najważniejszych takich uczelni amerykańskich. Był jakiś gościu z, z Japonii ponoć, no i tu z Europy. No i mnóstwo ludzi się tam przewinęło. Ja tam byłem w Wylatowie trzy razy, poczynając od trzeciego roku, dwa tysiące trzeciego. <clears throat> No i chodzi o to, że <clears throat> trochę to trwało, zanim właśnie zrozumiałem, czym jest Wylatowo, nie? Tam już chyba wspominałem wcześniej, że no tu właśnie ten mój apel zaowocował właśnie powstaniem takiego siedzącego wodza. Akurat na ten dzień dziesiątego lipca dwa tysiące czwartego, który, jak zaraz pokażemy, jest bardzo, bardzo szczególnym dniem. Ja byłem tam jeszcze czwarty raz, właśnie rok temu, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim i też w nocy z dziewiątego na dziesiątego lipca tam przespaliśmy się w bazie z dwoma kuzynami. No, chciałem tam być, ten, okazało się, że to też bardzo, bardzo szczególny dzień mi się trafił, czy wybrałem, nie?
Za wszystkim jest, jak, za wszystkim, jak mówię, kryje się ta magia, magia istnienia, boskie sudoku. Tu mamy, tak, bo to porysowałem ręcznie, bo na stronie tego Wylatowa gdzieś trudno znaleźć te, te, te znaki. Kiedyś było to wyraźne, teraz gdzieś to tam skryli albo usunęli, nie wiem. W każdym razie jak byliśmy tam, to już jakby to umarło śmiercią naturalną, że tak powiem. Mm. Tu jest znak pierwszy z dwudziestego drugiego lipca roku Smoka, co tak jak zaraz zobaczymy, jest bardzo, bardzo ważne, wyraziste i, i znaczące. I pierwszy znak miał kształt koła i z takim krzyżem i zakończonym czterema małymi kółkami. Podobno zrobiła go, <clears throat> jak to widział właściciel tej bazy Szpulecki, taka czerwona kula w środku, yy, która się unosiła i opadała nad, nad, nad polem kilka razy i na koniec rozłożyła ramiona na cztery strony, zakończone takimi czterema świecącymi, no jak światło z spawarki światłami, nie? No tak yy, czary mary, nie? No facet bał się, że, że pole się zapali, bo myślał, że siedział na dachu, tam dom kończył budowę i, i był zszokowany tym widokiem, nie? <clears throat> Dopiero zresztą po, po dwóch czy trzech latach się przyznał, co widział, nie? Bo to takie było czary mary, że nie wiadomo było, o co chodzi, nie? Ja tutaj widzę, nie narysowałem yy, roku drugiego, ale drugi, no nie narysowałem. Drugiego roku, czyli dwa tysiące pierwszego, yy, to nastąpiła jakby powtórka tego znaku z roku pierwszego, a obok był doczepiony taki, no nie narysowałem tu, taki jakby kwadrat w kole. Znak powstał dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące pierwszego. To ma taką dziwną wymowę też, łączącą się ze mną, że ja dokładnie właśnie dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące pierwszego skończyłem opis mojego tego słynnego pomysłu opolnego, o którym wam mówiłem, system opolny tak zwany. A dwudziestego siódmego rano, czyli w tą noc, kiedy ja, jak mówię, skończyłem, a potem rano zaniosłem do Głosu Krzemińskiego na, na konkurs, tam było do wzięcia osiem tysięcy, to w tą noc właśnie powstał drugi znak, nie? Ja tam w tym opisie tego, tego pomysłu, ponieważ ten pomysł jakby zastępuje pola takie, jak tu widać, takie, takie prostokątne czy kwadratowe, na okrągłe. To zaraz jeszcze powiemy dokładnie, o co chodzi. Chociaż tam już w wielu miejscach o tym mówiłem.
Że won z kwadratem, górą koło. No i tu właśnie te, to była powtórka tego znaku z tego roku dwutysięcznego, tego pierwszego. I, i, i jakby dokładka, czyli nadbudowa, to był właśnie kwadrat w kole, nie? Czyli no jakby potwierdzenie, widzimy taką zbieżność, nie? Ta sama noc i, i, i jakby nawiązanie do mojego takiego okrzyku, że precz z kwadratem, nie? Górą koło. <clears throat> No to nam się wiąże z, z w ogóle z kwadraturą koła, nie? Rozwiązaniem jakby, albo kwadratowe łby tak zwane, prymitywne, takie przyziemne, kontra koło. Koło jest symbolem Boga, kula w, w ogóle, nie? To królowie często byli pokazywani, że trzymali w ręku kulę. No, kształt kulisty jest, jest po prostu najbardziej perfekcyjny, no można powiedzieć boski, nie? <clears throat> W roku tym dwa tysiące trzecim, jak tam byłem, to powstał coś takiego. No to tak w uproszczeniu znak, dwa duże koła i jak widzimy osiem mniejszych, czyli liczba dwadzieścia osiem i tu obok taki trójkącik. Na trójkąciku trzy kółka mniejsze z takim wyciśniętym środkiem, jakby tam, no nie wiem, piętą ktoś zakręcił taki dołek. Co mi dało do myślenia, że no coś tu, że tak powiem, ktoś chce tak jakby podkreślić. Patrz na ten trójkąt, nie? Że to jest ważne, nie? I to było pole rodziny Małysza, urodzonego w siedemdziesiątym siódmym roku, a znak powstał dwudziestego piątego czerwca na siedemdziesiątą siódmą rocznicę urodzin mojego ojca. To bardzo ważne cyfry i daty, nie? Małysz w roku dwutysięcznym, roku Smoka, był dwudziesty ósmy w Mistrzostwach Świata, a w dwa tysiące pierwszym nagle skoczył na pierwsze miejsce, nie? To pol, rok siedemdziesiąty siódmy jest rokiem węża, tak jak mój pięćdziesiąty trzeci. No i dwa tysiące pierwszy, no kiedy Małysz skoczył na pierwsze miejsce, nie? To taka dziwna wymowa wężo, <laughs> wężami okładana, nie? Ja tam byłem zresztą kończąc siedem razy siedmiolecie swojego życia. To były ostatnie minuty, wręcz sekundy. Akurat tak byłem w tym czasie na polu, gdzie spotkałem właśnie ciotkę tego Małysza, skoczka właśnie Zarywska, nie? I tam i dwie kuzynki jego były z nią. I tam właśnie opowiadałem o tym systemie opolnym. No ona tak była zaciekawiona, mówi, no, no, ciekawe, ciekawe, nie? I tam wystąpiły takie czary mary w tym roku dwa tysiące trzecim, związane z tym, że Janusz Zagórski, który tam się, że tak powiem, usadowił w tej bazie i tam, no, kamer na, naustawiał, tam kontrolował, chodził, pilnował. No, chciał koniecznie złapać to U F O na gorącym uczynku. <clears throat> Chodzi o to, że <clears throat> tam było trzech studentów gdzieś, nie wiem, czy to w nocy jakoś byli, i byli w tym znaku właśnie tam, nie wiem, czy medytowali, czy tam byli, no i nagle zobaczyli taką skaczącą po polu belkę. No tak dziwnie brzmi, energetyczną jakąś, nie, belkę, która przyleciała do nich i tak jakby przez nich walnęła ich, nie, przez nich. No, doznali takiego jakiegoś szoku. Jeden ponoć zemdlał, jeden zaczął tam, nie wiem, histerycznie się śmiać czy krzyczeć. Trzeci miał jakieś wizje dziwne. No, no, no tam trzeba by znaleźć opis ten oryginalny. No i, i czary mary polegają na tym, że Zagórski, ten Andrzej, nie, Janusz Zagórski, nagrywał z nimi wywiad. Miał magnetofon bez radia. Nagrał z nimi wywiad, czyli oni tam mówili, co widzieli, la, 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 la. On to odtwarza i wiecie co? Czary mary. Słyszy program mm, Polskiego Radia, ten pierwszy program, czyli ten główny, podobno wiadomości z godziny trzynastej. No, <laughs> prawda, że czary mary. To był rok dwa tysiące trzeci. W dwa tysiące czwartym właśnie ten siedzący wódz powstał, jak, jak ja wam kazałem tam jechać. Aha, tu jeszcze jest rok dwa tysiące drugi, czyli to był zero jeden dwa, czyli trzeci rok z kolei. Aha, bo to dwójkę nie narysowałem. On tak się składał z trzech takich, takich kółeczek, jakby łodyga i, i taki kwiat, sześć tych, no, takich pół, pół kul, tam to były już, nie pamiętam, pół księżyca chyba jakoś i w środku duże, nie? Czyli sześć, siedem jakby coś takiego. I to jeszcze trzy, no to jakby tak można porównać do, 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 do słynnego Oriona, nie, pasa. Chodzi o to, że dwunastego lipca, czyli dokładnie na moje siedmiu razy siedmiolecie urodzin, w tym kwiecie zrobiono medytację. Tam chyba dziesięć osób. Tam był Zagórski, Bernatowicz, Kazimierz chyba Barski, no te ci takie sławy i tam jeszcze jakieś przygodni tam miejscowi i, i przyjezdni. Zrobili medytację, nie?
A ten znak zaczął się chyba trzeciego lipca, powstały chyba te trzy kropki, a, a chyba szóstego ten kwiat dodatkowo. Tak jakoś to było w dwóch etapach robione. <clears throat> No i dwunastego lipca, czyli dokładnie na moje siedmiu razy siedmiolecie, zrobili tą medytację i szok. Pojawiła się e, tam gdzieś tak na południe ponoć e, od nich gdzieś dwa kilometry taka niebieska kula. Tu, jak pamiętamy, zaczęło się od tej, tu y, od czerwonej kuli, a to była niebieska kula, która też się podnosiła, opadała tam chyba trzy razy, a za czwartym rozłożyła się na części, tak jak ten kwiat, tak no coś jak lilia, nie? No. Podobno któryś tam, nie wiem, Barski czy Zagórski, gdzieś tam mam oryginalno, chyba już wam wrzucałem wypowiedź, że nigdy nie widział niczego, nic piękniejszego w życiu, nie? Że to było tak fascynujące, nie? No, zauważyliście? Moje siedmiu razy siedmiolecie, nie? To są te właśnie czary mary. No i w piątym roku, ostatnim, dwa tysiące piątym, czyli to był szósty rok z kolei, no bo to od dwutysięcznego się zaczęło, powstał, powstał znak kodujący, aha, chodzi o to, że ja tam byłem dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku, dwa tysiące piątego i wtedy tam, no tak już wieczorem, znaczy tam posiedziałem chyba z pół godziny, tam z żoną byłem, córkami i, i ten. I tak z pół godziny posiedziałem, popatrzyłem, tam się smętnie snuli różni ludzie, nie, tam nie było jeszcze żadnego znaku wtedy, nic. No taka, taka atmosfera, że oczekiwania, nic się nie dzieje. Jak mówię, dziewiątego lipca. I ja w końcu wyszedłem z lornetką z samochodu, tym, tym Fordem słynnym byłem wtedy. Podszedł do mnie taki, taki małolat, nie wiem, tam około dwudziestki lat, może, może nie. I ja tak mówię, zaskoczę gnojka, nie? Bo wcześniej tak się przyglądając właśnie temu wszystkiemu, doszedłem do wniosku, że tu jest kod taki sześćdziesiąt siedem, nie? Bo to pole właśnie, o tu gdzie jest ten, ten, ten siedzący wódz, to tam przez cztery lata były robione znaki, a numer tego pola to jest sześćdziesiąt siedem na osiem. Tu z przodu sześćdziesiąt siedem na siedem, gdzie ten, ten penis, powiedzmy, wnik. No i tam inne, sporo tam różnych zdarzeń, znaków. No tu mamy dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego sierpnia, a ten nienarysowany, co mówiłem o tym kwadracie w kole.
No tam jakiś karp z, ze znakiem szóstego lipca złapano, z odciśniętym tym, tym pierwszym znakiem. No tam jeszcze jakieś inne. No dość, że stwierdziłem, że to jest jakby taka ważna liczba, kod, kod, która jakby opisuje to wielotowo. No i w dwa tysiące piątym roku ja właśnie temu szczeniakowi zacząłem opowiadać, że to, to, to. A y, i na koniec mówię, no i wyobraź pan sobie, że to pole Tadeusza Filipczaka, właśnie to pole, a on mi przerwał, mówi, no nie mów pan, że też ma <clears throat> liczbę sześćdziesiąt siedem. A ja powiedziałem dokładnie. Jak powiedziałem to dokładnie, skończyłem to E właśnie, jak pierdolnął rozbłysk, całe niebo pojaśniało, nie? No szok. Wszyscy zaczęli tam krzyczeć, no nareszcie coś się dzieje, bo do tej pory nic się nie działo. <clears throat> No i co na to powiecie? <clears throat> Też tam było z dziesięciu co najmniej ludzi, także no, żona siedziała w samochodzie, tam smętna, no nic się tu nie dzieje, no taka znużona, dzieci też. No oni nic nie widzieli, nie? No ale to mówię, no błysnęło w górze nad nami i szok, nie? Ja tam spotkałem wtedy dziwnego faceta, z którym tam, tam on nie chciał się ode mnie odczepić, nie? Kiedy już odjeżdżałem, też opowiadał dziwne historie. Tam mówi, niech pan chociaż powie, jak się nazywa.